A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate.
Moi drodzy, jest już po 12. My mamy dzisiaj tak leniwy poranek. Czekam, aż zmywarka skończy myć i włączę wtedy pralkę. Łukasz smaży naleśniki. Ja, wiecie co, ja nawet kawy nie dopiłam dzisiaj.
Próbuję.
Ja nie wiem dlaczego.
Próbuję sobie.
Próbujesz? I stwierdziłam, że sobie wypiję sok z pomidora z selerem naciowym.
Łukasza sok.
Bardzo dobry. I ja tylko wczoraj jeden wypiłam, tam jeszcze są chyba 3. Chcesz?
Nie.
I znalazłam ten amol stary. I słuchajcie, on jest przeterminowany 2 lata. Ponad 2 lata. Ale są takie same, a ja myślałam, że inne. Ale to może dlatego, że była inna, no, że mają inne naklejki. Ale zobacz, Łukasz, on jest ważny tylko do listopada przyszłego roku. To krótko, nie?
Ale no a to zależy od kiedy, nie?
No nie wiem.
Może leżał w sklepowym magazynie przez 5 lat.
No może. Bardzo możliwe. Zobaczcie, jak ładnie słoneczko świeci. Spoko pogoda. A tu mój kwiatek doszedł do siebie, ale za to ten umiera. Ale on już taki, wiecie co, był naprawdę zdemolowany. Bo jak ja trzymałam te kwiaty tu u góry i Roxy tam wskakiwała. O, o wilku mowa. <laughs> O kocie mowa. Roxy kotek. Chcesz tutaj na parapecie się... Wiecie co, może ja ten kwiat wywalę po prostu. No bo to już z tego nic nie będzie. Niech sobie Roxy ma miejsce na parapecie. Przepraszam za hałasy w tle, suszarka, pralka. No jeszcze dzisiaj, wiecie, piorę pościelę, także będzie głośno, pewnie nie będę dużo nagrywać. Mam jakąś totalną fazę na pomidory. Nie wiem, co mi się stało. Nie wiem, co mi się stało, może mam jakieś niedobory, może potasu mi brakuje. A ty? A ty co? Robimy z Różą pierogi. W sumie już skończyłyśmy i Róża się jeszcze bawi resztką ciasta. Tutaj ostatnia porcja się robi. Wszystko oczywiście od mąki.
Halo.
I tutaj mamy jeden talerz, drugi, trzeci. Moi drodzy, podejście drugie i słuchajcie, tym razem krwawa Mary wyszła mi naprawdę bardzo spoko. Smakuje mi, ale słuchajcie, dałam o połowę mniej wódki, bo ja wam coś pokażę.
Mi się wydaje, że w tamtym przepisie on był chyba ze strony Ania Gotuje, było za dużo wódki, wiecie? Bo zobaczcie, 100 ml poszło, no nie? Więc stanowczo za dużo. Widzieliście, ile tam ubyło tej wody, a <laughs> to dwa drinki tylko były z tego zrobione, tamten i ten, który zrobiłam teraz. No teraz to smakuje o wiele lepiej i ten alkohol jest tak naprawdę lekko wyczuwalny. I dodałam też więcej tabasco. Ten drink jest naprawdę bardzo pikantny. No i to tabasco bardzo neutralizuje smak wódki. Także na zdrówko. A Dawidek zadowolony, uwielbiasz pierogi, nie? <laughs> No. Smaczności. Tylko kot niezadowolony, bo mięcha nie ma. <laughs> Łukasz, będziesz teraz jadł? A czy ten? <laughs> Nie przyżałowałeś.
Co?
<laughs> Będziesz kroił cebulę, jak zabraknie. Ja już się nakroiłam. A jeszcze będę robić rogaliki z różą zaraz.
Aha.
I chciałam zrobić tą pyszną zupę taką, ale nie, nie, bez sensu.
Zobacz. Są pierogi, jest spaghetti, no i co jeszcze, co jeszcze?
Jeszcze jest ten, jest spaghetti. No, nie ma co. No nic więcej.
No właśnie dlatego mówię, że co jeszcze, no po co, tylko trzeba zjeść dzisiaj, a nie to się wyrzuci.
No. No tak. No, no, no. Taram, jeszcze śmietanka, nie? Ile, Łukasz, zjesz? 30?
Czego?
<laughs> No czego? No pierogów, no a co nagrywam?
Nie wiem, spytaj się kotków.
Dlaczego?
Nie chodzą jakieś niezadowolone.
A.
Bo Whiskasa nie mają.
One czekają na tą, na tatara. <laughs> No, pokaż.
Aha.
No patrz.
Urwał się, tak?
No patrz.
Czekajcie, bo ja tutaj...
When you hold it too long and nie. Poczekaj, poczekaj.
O ja, o ja, o ja! I się urwała!
Widzisz?
<laughs> Super!
Widzisz, widzisz? Mamo, a ja boję się the dark.
Tak? Dlaczego się boisz ciemności?
Powiedziała, when I put this on it,
<laughs> Świrowanie.
Mom, why did you move the plate? Mom.
Bo potrzebowałam miejsca na stole. Słuchajcie, koty szaleją, ja zrobiłam sobie...
Mama!
<laughs> Ja zrobiłam sobie tatar i uciekam do salonu jeść.
Mama, dlaczego?
I tutaj mamy też rogaliki.
It looks like a maze.
Uciekam, uciekam, uciekam.
Powiedział ten to jest zrobi. O tak.
I taką chcesz zabawkę dostać?
Tak!
Super.
It's really so much that I really cannot.
Róża mi zakosiła laptop.
Powiedziała I want, cause I really want
Dawid zamroził pomarańcze.
to
To ciekawe.
I wash it.
No co?
I wash it up.
Tatuś dogorywa, bo go korzonki bolą.
Tak. To jest już pewne, że korzonki teraz. Plecy.
Nie no, korzonki. No to przecież już ustaliliśmy. Rwa kulszowa. No kobiety wiedzą, o co chodzi. No nie, jak się dostaje okres, to tak fajnie sobie na brzuszek położyć.
Aha.
A ty na plecki miałeś.
Nie.
A co?
No bo ja nie mogę chodzić, bo plecy bolą, mi to mocz oddawa.
Co?
To mocz oddawa.
Chcesz to, czy ci podgrzać?
Nie, podgrzać. Już tak amol.
Amol? Amol. Mamy amol, mamy maść końską. Będzie żył chłop. Niestety. <laughs> Niestety przeżyje chyba.
Proszę. Z laboratorium. Co to jest? Rzeczy ze Skyfall.
Max? Co ty wyprawiasz? Co się dzieje? <laughs> Ojejku.
Jeszcze gdziekolwiek parkingi, wjazdy do miasta.
Ale już mamy wszystko, już jest.
Tak. A ile razy pytałem cię, czy coś jeszcze?
Właśnie wróciliśmy z zakupów.
<laughs> Czekaj, czekaj, pokaż to.
<laughs> Szuplułam. No ja wiem, piżama świąteczna.
Poczekaj. To jest ten. Słyszysz?
No.
A ja słuchaj, nie wiem, od 4 dni pytam.
O ja. Co?
Od 4 dni się ciebie pytam, nie? Nie okej, nie okej, nie okej.
No tak, ale to nie ma dużej różnicy, czy byś teraz, ale w ogóle jaka podłoga brudna, czy byś pojechał teraz, czy w niedzielę.
I teraz znowu, i to wszystko było...
Byłoby tyle samo ludzi.
W niedzielę już nic by nie było.
No co ty mówisz?
Aha, nie, w niedzielę też nie było.
Zobaczcie, to jeszcze jest druga tacka, tak?
No tak, bo to jest odpad.
Mamy takiego wielkiego... Ach, to jest odpad!
To jest odpad z tego, co można zupę gotować.
A, to za to nie płaciłeś.
Nie.
Aha! Słuchajcie, ja stwierdziłam, że zupę rybną gotujemy. A gdzie masz tą drugą część?
Gdzie jest to? No, przecież nie wiem. Pilnowałem, gdzieś przykładem, chodziłem po te. Nie było do lodówki?
Nie, no to już... Tu jest po prostu masakra, nie?
Tu jest, tam jest, tu jest, tu jest.
<laughs>
No zobacz. Zobacz,
Pokaż.
No to ojejku, to masz prawie 4 kilo za 30 funtów, to jest bardzo tanio.
No, tak ja kupuję w tym.
I jeszcze masz, zobacz, z tego zupę zrobimy, no.
Odrzuty. Tak ja kupuję w tym. Ile ja zawsze tam biorę, jak jest na ten. Ten special offer to są w Lidlu.
No ile to jest? No 400 gramów może?
Jak jest 700 coś, kosztuje prawie chyba 9,80.
O matko, ale mamy żarcia.
No tak.
To jest na rybek po grecku. Oh my god. Na serniczek. Dobra, ja nie nagrywam tych zakupów, bo to nie ma czasu i w ogóle.
No. To są resztki.
Barszczyku z uszkami?
To jest enough?
Wszystko trzeba im wrzucić, będą bardzo głodne. No i tak porówno.
On the other side.
Mhm.
Teraz okej.
Okej.
Teraz się zrobić.
Musimy teraz zanieść pod drzwi.
To. Drzwi.
Pod drzwi, no.
Czy to drzwi?
No chodź, pójdziemy zanieść. Zaraz będziemy robić dalej, no.
Trzymaj
Trzymam, trzymam.
sobie, mamo.
Zaraz będziemy robić więcej pierniczków.
Support your pet's gut microbiome and help keep them full of life with scientifically developed supplements powered by Petbiotics from the preferred digestion supplement brand.
I co, miały być dwa dla Mikołaja, ale zrobiłaś się głodna, tak?
Tak, ten.
<laughs> To jest ciasteczko dla Mikołaja.
Ale patrz! Ale patrz,
Spadło, no to dobra, to podnieś, po prostu podnieś, nic się nie stało. Chodź, idziemy zanieść. Położymy koło jedzonka dla reniferów.
Mikołaj to chyba ciastka spod choinki było.
Spod choinki myślisz?
No.
Róża, myślisz, że pod choinką powinniśmy zostawić?
No tak. Bo jak...
<laughs> Dawid chipsy nawet pod choinką położy.
Co?
coś sobie jest. On tylko ciasteczki?
Co jest? Renifery to mają jedzonko za drzwiami.
Nie, no pod choinkę już przynieśliśmy.
To musimy iść spać, żeby Mikołaj mógł przyjść.
A też sobie je pirates mają.
<laughs> Pirates mają.
Jak mają te on to pod sobie al. I sobie tak.
O tak!
Tak, bo
Ale trzeba szybko umyć buźkę i ząbki jeszcze.
Ząbki, bo dzisiaj pani dentystka mówiła, że musi, nie, pan dentysta mówił, że trzeba myć ząbki, tak?
tak, i brush them.
No, the back one. Mhm. Chodź.
Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. I'm walking around making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate.
Dzień dobry. Jak się czujesz? Max, co ty tam robisz?
To jest mamą. Mamo, no tak.
<gasps> Ojej. Zjedzone i wypite.
Czekaj, czy to był Święty Mikołaj?
No chyba tak, no bo kto? No Max by chyba nie zjadł jedzenia dla reniferów. A co to jest tutaj?
Huh?
Co to jest tutaj?
Prezent.
<gasps>
Otworzymy?
No?
Day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. No, it's the time of year, winter wonderland. A winter wonderland. It's the time of year, my winter wonderland, my winter wonderland.
O wow! Taki chciałaś?
Tak!
<laughs>
Widziałam na telewizorze.
No wiem.
Czy możemy otworzyć?
No pewnie. A Maksiu może wskoczyć do kartonu. <laughs> Oczywiście.
Gdzie?
Nie wiem. Co mówi mama?
Nie, bo on koło myślę, że kładzie.
<laughs> Ojej. Ojejku. Musisz go przytulać, jak płacze.
Tak, a nawet Adam go walał, pójdziemy stąd się.
Ty sobie chyba żartujesz, koleżanko.
Co? Co?
Mama, the color is next to yellow.
Green one.
Oh, I just oh. Ma testy. Mama, yeah, that's Mama is my coat.
Okay.
Mama, the green one was wrong.
Pierwsze buty to są takie już, wiecie co, chyba Bartek miał je ze dwa razy. Raz na pewno. No on ciągle takie same kupuje. Teraz nawet ma też chyba w sumie identyczne, tylko czarne całe, nie?
Nie wiem, ja chciałem całkiem inne wziąć pumy, takie fajne były naprawdę, mi się podobały tak, że masakra. A on przymierzył, były też dobre na jego nogę i mówię, no to sobie wybierze między tymi a tymi. On mówi te.
No jedyne, jak mu się te podobają, no to nie tobie się mają podobać, tylko jemu.
No tak, no dokładnie.
Mi się te bardzo podobają, ja nawet sama bym chętnie sobie takie sprawiła.
Ja mu powiedziałem, to nie wiem.
Już jak Bartkowi kupiłeś dwie pary, to mi też mogłeś jedną kupić. Ja cały czas w tych białych chodzę, ale ja je tak lubię. I jeszcze Łukasz kupił Bartkowi takie buty do grania w nogę.
Nie w nogę, tylko w piłkę nożną.
W piłkę nożną. No tak. A co to jest za marka w ogóle?
Adidas.
Adidas?
No.
Messi? A czemu jest Messi? No gdzie Adidas? To nie jest Adidas. Ach, jest Adidas, no przecież pudełko jest jak pudełko.
Tak, tak, tak.
<laughs> Dobra. Ja wyszłam z wprawy, jeżeli chodzi o nagrywanie.
Brawo. Ale ten, ale nie, ale...
Już nic nie mówię.
No, drogą dedukcji po...
<laughs> No to nie jest Adidas. <laughs> Nie, no w ogóle. Aha, i to kosztowało ile? 39? A te 35. A było dużo promocji teraz po świętach?
Jest dużo.
Jest dużo?
To nie to, że po świętach jest teraz, że oni to wszystko jeszcze mają z lat, a teraz się zaczął sezon. Wiesz, co się działo w marcu?
No tak. Dobra, fajnie. Jeszcze młodej trzeba kupić też, nie?
No ale nie chciałem, to nie wziąłem.
Bo ona ma 3 pary butów w szkole, ja nie wiem, jak to się stało.
No właśnie, no bo ty tak nosisz.
No. Co?
Zaraz
Co?
ci powiem.
Dobra. Róża, i jak tam? Super jest śnieg?
A chcesz ty sobie na później?
Nie, ja bym się musiała ubrać, wiesz? Bo no zamarznę. Nawet skarpet nie mam. Dzień dobry, kochani, ja się wam dogrywam 7 stycznia w środę, czyli już od tygodnia mamy nowy rok, ale stwierdziłam, że muszę się wam jeszcze dograć, dlatego że to, co nagrywałam Przed świętami, w święta i po świętach to są, wiecie, tylko jakieś takie urywki z kilku dni i to takie jest bez ładu i składu, ale no stwierdziłam, że mam dość sporo tego materiału nagranego, także nagram Wam oddzielnego, także zmontuję Wam oddzielnego vloga z tym, co nagrałam i na końcu dogram się i będę Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo szczęścia, miłości, wszelkiej pomyślności. No niech Wam się wiedzie, osiągajcie swoje cele. Nie wiem, czego Wam jeszcze życzyć, no czego tylko chcecie. My w święta przegięliśmy totalnie, zrobiliśmy sobie bardzo długie wolne, chodziliśmy bardzo późno spać, ale słuchajcie, ja już tutaj od 3 dni działam, nagrywam vlogi. Dzisiaj też nagrywam, <laughs> zobaczcie, ja tu plecami zakrywam taki rozpiernicz, bo dzisiaj wielkie gotowanie i robiłam soki. Zaczęliśmy się w ogóle zdrowiej odżywiać. Ja w tym nowym roku dostałam jakiegoś takiego, nie wiem, kopa zapału albo to po prostu z przerażenia, że już 40 mi za chwilę stuknie we wrześniu. Mam taką jakąś potrzebę zdrowszego odżywiania się, tego, żeby się troszkę więcej ruszać. Nowy rok zaczął się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także oby tak dalej. No jeżeli chodzi o same święta, to mało nagrywałam. Chłopcy dostali kasę. W sumie Dawid dostał jeszcze myszkę, a Bartek się jeszcze zastanawia nad słuchawkami. Ciekawe jeszcze, jak długo się <laughs> będzie zastanawiał. No ale ogólnie dostali kasę, no bo oni wolą kasę i wtedy sobie, wiecie, tam jakieś gry kupują przez internet czy coś. Ja i Łukasz stwierdziliśmy, że nie robimy sobie prezentów, dlatego że w sumie nic nie potrzebujemy i my tak raczej, wiecie, wolimy, że kupimy sobie coś tam przy okazji, jak zobaczymy, że jest coś fajnego, tak żeby po prostu coś nam sobie dawać bez okazji. Zresztą no, chcieliśmy, ale tak się zastanawialiśmy i mówię, no kurczę, nie wiem, no ewentualnie jakieś perfumy, ale ja tyle tych perfum mam, że no, nie jestem w stanie nawet ich wszystkich zużyć, więc kupić kolejne, żeby stały kilka lat, no trochę bez sensu. Także myślę, że to było bardzo <laughs> rozsądne, że zrezygnowaliśmy z prezentów. No i co? No nie wiem, co mam Wam jeszcze powiedzieć. Aha, no Sylwester. Sylwester, no to słuchajcie, też był w domu bez żadnych szaleństw. Naprawdę było spokojnie, totalnie. Jeżeli chodzi, wiecie, o sąsiadów, nikt nie robił żadnej imprezy. Wybuchło zaledwie parę petard, kilka fajerwerków i to tyle. Nawet, wiecie, koty to miały totalnie wywalone, się w ogóle nie bały. Także była cisza i spokój. My też nie szaleliśmy. Wszystko, wiecie, domowo, rodzinnie. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że te święta to były tak naprawdę pierwsze święta, kiedy ja w końcu poczułam tą taką prawdziwą magię świąt. A zaczęło się to w momencie, kiedy poszłam z Różą na wizytę do tego świętego Mikołaja. I słuchajcie, to było dla mnie tak wzruszające. Ten jej zachwyt, ta wiara, po prostu coś niesamowitego. I później, jak ona zobaczyła ten prezent, No to ją po prostu zatkało. Ona w ogóle dzisiaj zabrała, dzisiaj drugi dzień szła do szkoły i zabrała tego swojego Baby Bluey, tego pluszaka, którego dostała na święta, do szkoły, żeby pokazać pani. <laughs> Także słuchajcie, to naprawdę, to był prezent, który kosztował dosłownie 20 funtów. Nic drogiego, nic specjalnego. A cała ta otoczka taka magiczna wkoło tego prezentu sprawiła to, że ona jest nim zachwycona i to jest jej ulubiona zabawka w tym momencie przez cały czas. Mimo że mamy już 7 stycznia, to po prostu ona jakoś, nie wiem, jest do niego tak przywiązana, bo <laughs> naprawdę wierzę w to, że dostała go od świętego Mikołaja i że wcześniej go sobie zamówiła. No także myślę, że to chyba wszystko, tak tylko chciałam Wam się szybko dograć i życzyć Wam wszystkiego naj, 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 naj w nowym roku. My zobaczymy się na kanale pewnie i jutro, i pojutrze. Ja teraz, wiecie, zaczęłam rano wstawać, już naprawdę wracam na dobrą <laughs> drogę. Uskuteczniam swoją codzienną rutynę, no i słuchajcie, oby tak dalej, oby mi ten zapał nie minął. Trzymajcie kciuki, no i widzimy się niedługo. Pa!
On its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here. My winter wonderland.